Jak byś zdefiniował szczęśliwy związek?
To jest strasznie trudne. Osoba, która ma wewnętrzne poczucie szczęścia, to jest osoba, która generalnie tak się czuje. To jest jakby takie nasze tło funkcjonowania i wiadomo, życie jest różne, przyjemniejsze, mniej przyjemne, są kłopoty, są trudności, ale ta osoba generalnie ma to takie tło zadowolenia, szczęścia i w tym swoim świecie potrafi sobie dostarczać przyjemności.
Mm.
Ale mamy też drugą grupę ludzi, którzy pędzą za przyjemnością. I okazuje się w badaniach, że oni nie potrafią być szczęśliwi.
Mhm.
Że pędzenie tylko za przyjemnością, tylko za satysfakcją zabija tę naszą wewnętrzną umiejętność odczuwania szczęścia dłużej, jako stanu. Więc jeżeli jesteśmy tymi ludźmi, którzy potrafią generalnie poczuć się dobrze, bez celu, bez jakiegoś konkretnego czynnika, że jak coś, to ja wtedy będę szczęśliwy, to te osoby, nawet jeżeli się poprzewracają, pokłócą, nauczą się później funkcjonować, dostrzegą, że funkcjonują podobnie lub uzupełniając się, no to mogą być szczęśliwi.
Mhm.
I dlatego ten szczęśliwy związek, myślę, że to są osoby, które są w stanie cieszyć się sobą i sobą wzajemnie, bez względu na wszystko.
Mhm.